Cześć, witam Cię na kanale MagisMade. Dzisiaj haul zakupowy z Papiernikusa, czyli ze sklepu stacjonarnego, który mam na osiedlu. Kupiłam takie kulki, koraliki drewniane, duże i mniejsze. W opakowaniu jest 80 sztuk. Kupiłam też z Pentartu konturówkę czerwoną, zieloną i pistacjową. Klej ekspresowy i taką ładną tasiemkę. Takie jak widzicie perłowe kwiatuszki. Bardzo ładna. Mam też mini podobrazie na sztaludze. Wielkość 10 na 10 cm. Drewnianą, okrągłą podstawkę. Metalowe serce ze Stamperii. Stempel z napisem Love z różami, też ze Stamperii. Przecudowny zestaw stempli o tematyce związanej z psami. Bardzo rozczulający stempel psa. Szablon róży. Szablon taki długi bluszcz.
Przecudowny szablon ze Stamperii. Taka nieregularna kratka. Jestem nim po prostu zachwycona. Forma kwiat. Forma na 3 różyczki. Ramka i dwa takie, jak ja mówię, zawijasy. Prawy i lewy. Kolejna forma, tutaj jak widzicie ptaszek na drzewie. Mandala. Koronka. Bardzo szczegółowa. Mam jeszcze płyn do pędzli. I pastę bitumen. Taki śliczny brąz. I to są wszystkie moje zakupy. Do zobaczenia!